W czwartek, 16 listopada w Warszawie gminie Kozienice przyznano nagrodę specjalną ministra rodziny i polityki społecznej za wybitne, nowatorskie rozwiązania w zakresie pomocy społecznej. Nagrodzona została działalność Kozienickiego Centrum Usług Społecznych. Nagrodę z rąk minister Marleny Maląg odebrał burmistrz Piotr Kozłowski. W uroczystości udział wzięła także zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień.
Jak zaczęliśmy myśleć o tworzeniu Centrum Usług Społecznych, nigdy nie spodziewałabym się, że taki będzie odzew, nie tylko społeczny, ale można powiedzieć krajowy. Mamy bardzo wiele grup studyjnych, wiele osób, wiele urzędów, wiele organizacji nas odwiedza i ogląda ten nasz projekt i z zewnątrz, i wewnątrz. Są bardzo żywo ludzie po prostu zainteresowani tymi usługami i tym wszystkim, co zrobiliśmy w Centrum Usług Społecznych, i to jest naprawdę ogromne, ogromne wyróżnienie.
Według niezależnych opinii utworzenie CUS-u w Kozienicach było strzałem w dziesiątkę. Dzięki powołaniu jednostki samorząd zrobił bardzo duży krok w zakresie dostępności i jakości oferty społecznej dla mieszkańców.
Pani minister nagrodziła właśnie te nasze ambitne plany, to podejście, tą diagnozę, jaką zrobiliśmy wśród naszych mieszkańców i te usługi, które właśnie to centrum dla naszych mieszkańców świadczy. Jesteśmy wybrani w grupie, można powiedzieć, 8 podmiotów. Jako Centrum Usług Społecznych jesteśmy sami wyróżnieni, jako jedyni z całym kraju. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo duże wyróżnienie.
Centrum Usług Społecznych w Kozienicach swoją siedzibę ma przy ulicy Radomskiej 36. W ramach prowadzonej działalności jednostka testuje nowatorskie rozwiązania w dziedzinie usług społecznych i działań wspierających. Program podzielony jest na 4 główne pakiety pomocowe: pakiet aktywizacji zawodowej, pakiet usług zdrowotnych, Centrum Wsparcia Opiekuna Faktycznego oraz Akademia Rodziny. I właśnie te działania zostały dostrzeżone i docenione.
To ogromne wyróżnienie nie tylko dla całej gminy Kozienice, ale przede wszystkim dla pracowników pionu społecznego, dla pracowników Centrum Usług Społecznych. Tutaj ogromny szacunek za waszą pracę, za wasze zaangażowanie i za to, co robicie, jak z pasją podchodzicie do tego zawodu. Bardzo wam za to dziękuję.
Przyłączamy się do tych podziękowań i życzymy wszystkim pracownikom socjalnym wszystkiego, co najlepsze, a osoby zainteresowane ofertą Centrum Usług Społecznych informujemy, że szczegółowa oferta placówki dostępna jest m.in. na stronie internetowej cuskozienice.pl.